A co robisz?
Szabruję Earl Greya.
Ale Adaś, to jest w czajniczku będzie esencja.
A, to ja przepraszam.
Na wszystkich, panie.
Czy bardziej myślę, że przy W jesteśmy. Także tutaj były, ten teren jest jako jakiś zabagniony, zaznaczony. W tej chwili to ja bym bardziej się skłaniał, że jesteśmy gdzieś tutaj, bo tu jest jakieś takie wyniesienie jakby. Tylko las się kompletnie zmienił od tamtego czasu. Myślę, że jesteśmy o tutaj.
Coś te korzenie jakieś takie, że... Leonie, tępe łopaty.
Jakie tępe? Korzenie.
Ale nie chcę przerąbać tego korzenia.
Bo od rąbania jest siekiera.
Tak?
I olimpijczyk był największy.
Tak, no ale oprócz tamtego, dzisiaj, co nie?
No, pół olimpijczyk.
To 8, 8 mówisz?
Ale w jakim tempie to zrobiliśmy?
Szybki, do południa.
Ja wam nie kazałem tak szybko robić.
Pani dbała, pilnowała pani tej mogiłki. Niech pani opowie, dlaczego?
Що?
Dlaczego pani się zajmowała tą mogiłką?
Ладила?
Dlaczego?
Бо мені шкода. Я їх люблю, люди ті лежать в могилі. Треба їх ладити. Я несу часом ягоди на бумажку, на листочок, посиплю ягоду.
Zdecydowanie.
Jak ja pracuję, to rób, a nie. I to jest to szkielet,
Tak, to jest kość.
Już się rozsypało. Korzeń, korzeń w tym był. But może.
Nie, może obcas buta być, no.
Drewniak. To jest drewno. I to może być but.
Wenderski.
No tak, bo to jest druga noga. Jedna, druga i tutaj też.
Ja nawet w polu mam trochę.
Masz kawuny?
Linka posadziłem.
Posadeno kawuny, kawuny, posadeno buraki, buraki, burki, burki, burki.
Prawda, prawda.
Ja pamiętam.
Ja nawet...
I jeszcze kości palców też. Tak się zachowały.
No już grabkujemy.
Ja myślę, że przepikamy z wykrywaczem, a potem przeszpadlujemy.
Dobra.
Zobaczymy, czy czasem pod spodem nie ma czegoś, nie?
Tu żebyście nie pomyli. Tu jest pan.
Bo może ktoś to bardzo dawno temu się dokopał do tego.
To wrzućcie karteczkę, bo to jest...
Dobra, ale na razie po prostu, bo będziemy czyścić.
Albo napiszcie flamastrem na worku.
A to i tak będzie widać po kościach.
A tu jest pani.
Panie.
A potem na sądzie ostatecznym będzie bałagan. Chciałbyś tak?
Gdzie ty tam wykrywasz?
Czemu? Pan Bóg i tak wszystko wie, gdzie co.
Adam, podaj.
Można wykrywać?
Uważaj, teraz będzie Magic Hour.
Magic Hour?
O, tu jest, kurde, nie wiem, troszkę tu jest ta. Dobra, teraz jest dobrze. Weź na makro jeszcze zrób zdjęcie.
Trzech ludzi. Tu jest pierwsza czaszka. Tutaj mamy zaraz drugą i trzecia najmniej widoczna. Leżą, są nienaruszeni, leżą w ułożeniu anatomicznym. Nie tak jak w przypadku tamtego grobu, w którym ciała były mocno zdekompletowane. Właściwie była połowa, mniej niż połowa szkieletów. Są ślady na jednej z czaszek, no prawdopodobnie albo uderzenie jakimś tępym narzędziem, może jakaś straszna kula dum-dum czy coś takiego. No na razie nie podjęliśmy ich, także nie mogę powiedzieć, co dokładnie. Ciała leżą dokładnie w tym miejscu, w którym zostały wskazane, dokładnie pod kopcem, który tutaj był usypany. Jest tutaj jakiś sygnał gdzieś w okolicach klatki piersiowej tego tutaj osobnika, więc znaczy klatki piersiowej, właściwie jego dokładnie pleców. Także bardzo możliwe, że to jest jakiś medalik aluminiowy, bo sygnał jest raczej kolorowy.
Jabłko.
Pyda Jaguara.
Ale też się kąpałem. I co? Ty się kąpałeś wczoraj i co?
Ale ja myślę, że ten staw tam, który jest, o tam się mogę pojawiać w Sokole jeszcze, bo tam mafia jeszcze nie wie, że ja tutaj jestem.
Stwierdzenie w dwa ognie nabiera dla mnie nowego znaczenia. Jeszcze.
Ten z Beczki już na pewno.
Chyba podziękuję Krzychowi.
Krzyżowi pogranicznikowi? Tak, o tym to.
Nie, pograniczny.
O, вот здесь ремень. Осторожно. Это кожа в плохом состоянии. Дайте мне пакет зубами.
Ну, то видно, якийсь був старий дядько, чи може чи малий хлопець.
Ну так, как я. У меня тоже около 85. Вот здесь.
Маленький був.
Ну, такие, как я. Может, женщина.
Tu możemy to odkręcić i złożyć. Możemy to normalnie odkręcić.
To będzie na ołtarz na niedzielną mszę.
To jest jakaś pamiątka, nie? To w sumie ten krzyżyk pewnie będzie symbolem tego grobu, nie?
Słuchaj. Dokładnie tak.
Jakimś takim znakiem rozpoznawczym.
Bo jest trochę, jeżeli to będzie,
Jeżeli trzeba by z tego konsulatu, nie wiem, kto tam może wpłynąć na konsula, żeby to oddał.
żeby Chrystusa oddali.
No po co to im? Kurczę, na grzyba to leży w konsulacie, jeszcze zgubią.
O, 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 dobra. I teraz drugie tyle. Takie samo, nie? Ja bym cofnął, tu dałbym metr i tu dałbym metr. O. I tu bym obciął. I wtedy będziemy cyrklować od góry.
Pytanie, czy oni wyjadą?
Dookoła jakieś kropki tam, nie? Czy co to?
Ale zżarty. Nie wiem, czy to cokolwiek zrobić. Jest. Jeśli patrzy z odpowiedniej strony. Jest szlak. Coś tam może jest. No możemy to jeszcze lepiej wyczyścić, aczkolwiek no już widać, co to jest, więc może...
Tu trzeba w lupę zaglądać.
Jak tam.
Na pewno tam jest wytwórca w środku.
Jak tam.
No, nie ma potrzeby.
BB. Czekaj, jak to się nazywa? Bagi.
Bagiński?
Nie.
Mhm.
Nie jest taki.
Jest litera K.
No. 10 lat spokojnie wytrzyma, a potem to będzie następny.
Tak jest.
A do tej pory będzie pomnik.
No. Tu zrobimy z kamieni.
Przyjmuję twoje nazwisko.
Jest orzełek. W jakich warunkach to jest zrobione? Zobacz.
Dokładnie, polowo, nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Co chwilę tracimy zasięg komórek. Skończyły nam się już filmy na DVD.
Uwaga, 3, 4, op! Dobra.